Dobra, od razu drugi odcinek. E, FNAF, tak. E, Elu, hej, z tej strony Promil i znów tu. Yes! Yes! Pip. E, Z tego co wiem, to w tej nocy e, o drugiej już będę mieć przez serę. Ja nic nie mówiłem! Nie żeby coś! Pip. Nie! Ty idź mi stąd, ty kurwa pa pirate jeden, we are a pirate, idź. Nie. Kasio jest tu. Gdzie jest Chica the Chicken Chicken? Dobra. Musimy ich po, ponazywać. O, dzięki za trzy lajki, dziękuję. O cztery osoby, co jest? What the heck? Dobra, musimy ich ponazywać. To będzie pan Marcin. Marcin, nie dziś się wczuj w rolę Freddy'ego. Ja jestem e, pan Foxy, e, Bonnie to Hasio oczywiście, e, a Chicken to będzie, kiedyś to była Striga Foodow. Teraz kto to może być? Hmm. Kogo my mamy w ekipie? Chwila, se luknę szybko. Skippy Ninja albo Pani Cornelia. No to, to, no, no nie wiem, kto tu może być. No to to będzie Skippy, no. Skippy Ninja, no przepraszam. Dobra, nie, zostajemy przy Striga Foodow. <laughs> Ty jesteś Freddy. Ma Małcin, ty Freddy. Freddy the Mouse. Pip. Eee, procenty, no tak. I love this song. <laughs> Czekajcie, nawet sobie zrobię szybko Insta Story z tego. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Do szóstej tak robimy. Dobra, mamy, pięknie. Da, dobra. <coughs> Tak. Gdzie czy... Czekaj. Ku, ku, kurwa, kurczak. Nie lubię K F C, nigdy nie lubiłem. McDonald's lepszy. Aj, halucynacje. Kurwa, screena nie zdążyłem, no. O, tu, tu jest Chica, jak się schowała skubana. Pip. Te został. Oj, oj. Kurwa. Kurwa, panie. No dobra, no wystraszyłem się, no to, to, no. Dobra, pierwsza śmierć, drugi odcinek, lecimy dalej. Ale to było niespodziewane. <laughs> A miałem patrzeć, czy idzie ten gałgan jeden. Boni! Już ci piszę na konfie. Jeśli tu to oglądasz. Witam cztery osoby. Eluwina, jestem Promil.
Dobrze, e, już napisałem. <laughs> Dobra. Mamy e, Swiga Fudów, e, Małcin i e, Hasio. Hates! Gdzie, gdzie ty idziesz? No po co ty do mnie idziesz? To ja mam udawać jakiegoś dziadka Enziego? No co? No nie idź do mnie, won. jeden C. <laughs> Jest tu jeden Q. <laughs> Pip. A czemu tu nie ma? No patrz, tu jest A, B, C, A, B, A, B, a czemu tu jest tylko cam trzy, cam pięć, cam siedem, cam sześć? To, to, to tak nie fajnie, no tak niepoprawnie, no. No. No, no ja już mam tu materiały na miniaturki, czego mi więcej? I love robienie miniaturek. Tak, dobra. Już, bo za mnie tu zjedzą, że y, ten cały czas siedzę na kamerach, a potem nie zjedzą, że cały czas siedzę sobie na Instagramie i nie widziałem, kiedy jumpscare dostałem. Nie no, akurat grałem wtedy. Gdzie? Pip. Hasiu! Won mi stąd, Hasiek. Nie kupię ci Fasmofobii, idź. Idź, ty gałganie jeden. Czemu ja nie mogę wyłamać tego szybu tu wentylacyjnego i sobie tam do niego przejść? O! Freddy! Dziękuję za miniaturkę. Jak ja cię lubię. Wiem, ale on, on serio tu przedtem stał? Bo nie pamiętam. Nie, on... A, znów się rusza pewnie. Nara Bonnie de Bonbon! Ha, ha. Nie dla psa. Czemu ten Bonnie się patrzy? O, on ma takie oczy do góry, takie wywalone, takie... Eee, gdzie jestem? <laughs> No good Bonnie. Dobra, Chica w kuchni. A Boniak? A Foksiacz? Dobra. Ja siedzę cicho. Okej, kolego. Hej, przyjacielu. Dobra, jeszcze raz tak zrobimy, bo muszę mieć miniaturę. Dobrze, dziękuję. Jak ja cię lubię, no dziękuję. Pip. Kocham robić miniatury, to jest piękne. Procenty. Pip. Bateria. Czekamy. Boniak, idź, bo ty mi tu e, baterię bierzesz. Boni, przyjacielu. O, dziękuję. I widzicie, to działa. No patrzcie, jak daleko uciekł. Patrzcie, jaki przyjaciel. No mieć takiego przyjaciela to warto. No. A jakby Chica tak naprawdę nie hałasowała w kuchni tymi talerzami. Może ona tak naprawdę, naprawdę idzie przez wenta. Dam, dam, dam. Pip. Dobra, tu wiemy, że tu jest ten storage room z Springtrapem i Fredbearem. Fredbearem. Siema, witam sąsiada z mojej klasy, witam, witam. Dobra, tu nikogo nie ma. Chica z garnkami siedzi, Boniak jest tu. Dobra, Freddy jest tam. E, to luz, light. Light luz, tak. Zginęliśmy raz dopiero. Widzicie, jakie mam wyczucie? Ja, ja to mam podejście do animatroników. O, o, easter egg, easter egg. Kolejny. Pięknie. I love this game. Dobra, Bonnie się cofa, nie wiem, jak on to tak robi, tak bzium, sprintem. Freddy na scenie, Chica w kuchni, Bonnie jest na swoim miejscu. Na wszelki wypadek. Dobra, Bonnie jest tu, to otwórzmy jednak. O, znowu Freddy, no Freddy, no lubię na ciebie patrzeć, no co ci poradzę. Ten Bonnie chyba mnie nie lubi. Kasia, ja ci nic nie zrobiłem, nie pobiorę E T S-a, nie, nie namówisz mnie.
Co ty tu już? Pip. Nie kontakt zajebania. O, Chica the Chicken. O, tu jesteś. Dobra, wyszła z kuchni. Potrzaskała garami i wyszła. Dobra. Obserwujemy Boniego. Ja sąsiad. Ha? O, nie, a, nie zgadłem. Ale nawet. O nie, bo mam dziewiętnaście procent baterii, jestem gałganem. Ale muszę to zamknąć, no nie. No! Nie? Poszły sobie, dobrze, dziękuję. No Freddy, ile możesz się na mnie gapić, no? Idź ty. Hakysz. Bonnie! Nie! Nie. Ja muszę to przejść. Nie. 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 Gdzie on jest? A tu jest morderczy królik. No nie, no ja ginę. No <laughs> sześć procent ósme. No nie. Proszę. O idź ty gnoju jeden. Eee. Bonnie the Killa. Błagam! Błagam! Na kolanach błagam! Się zacina się.
Proszę. Proszę. <laughs> Mamy to! Jest! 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 Mamy to! Jest! Pip. Tak. Blisko śmierci, a śmierć jest bliska. Jest! Daliśmy radę.